W tym roku brzozowscy policjanci obchodzili swoje święto 13 lipca. Uroczyste obchody święta policji rozpoczęła msza święta w intencji policjantów w brzozowskiej kolegiacie, której przewodniczył ksiądz Paweł Storek.
Drodzy siostry i bracia policjanci, dziękujemy dzisiaj w tej przepięknej kolegiacie brzozowskiej wraz z wami Panu Bogu za was, za waszą posługę w narodzie, w społeczeństwie. Dziękujemy także wam za waszą trudną służbę dla zachowania ładu i dobra społecznego. Wraz z wami modlimy się także o Boże błogosławieństwo dla was, dla waszych rodzin, waszych dzieci, wnuków, przyjaciół. Wypraszamy także Boże błogosławieństwo i opiekę waszego patrona, świętego Michała Archanioła, na dalszy etap waszej służby.
Dalsza część uroczystości odbyła się w sali konferencyjnej Starostwa Powiatowego w Brzozowie, gdzie zastępca komendanta wojewódzkiego policji w Rzeszowie, młodszy inspektor Tadeusz Szymanek, wręczył funkcjonariuszom policji akty mianowania na wyższe stopnie służbowe.
Dziś brzozowscy policjanci obchodzą swoje święto. Nominacje na wyższe stopnie służbowe otrzymało 35 policjantów. Jest to dla nich szczególny dzień. Nie tylko dla nich, ale i dla każdego policjanta brzozowskiego i pracownika policji cywilnego, ponieważ w tym dniu szczególnie docenia się ich pracę, wysiłek i trud w pełnieniu codziennej służby.
Następnie komendant powiatowy policji w Brzozowie, pełniący obowiązki podinspektor Marek Twardzicki, w swoim wystąpieniu podkreślił znaczenie policyjnej służby. Zaznaczył, że służba w policji nie jest prosta, zabiera często prywatny czas rodzinie. Jest to praca, w której policjanci nierzadko narażają swoje życie i zdrowie, ale jednocześnie przynosi ona satysfakcję i zadowolenie. Komendant słowa uznania skierował również do pracowników cywilnych, podkreślając, że sukcesy brzozowskiej policji nie byłyby możliwe bez ich pracy, bez ich wsparcia dla koleżanek i kolegów w policyjnych mundurach. Komendant podziękował także przedstawicielom innych służb mundurowych i instytucji wymiaru sprawiedliwości oraz samorządu lokalnego za codzienną współpracę i przychylny stosunek do policji. W uroczystości m.in. wzięli udział poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Bogdan Rzońca, senator Rzeczpospolitej Polskiej Alicja Zając, wicestarosta brzozowski Janusz Draguła, przewodniczący Rady Powiatu Henryk Kozik, komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Brzozowie starszy brygadier Jan Szmyt, przewodniczący Rady Miejskiej w Brzozowie Edward Sabik, zastępca burmistrza Brzozowa Maria Rymarz, wójt gminy Domaradz Jan Kędra, wójt gminy Dydnia Jerzy Ferdynand Adamski, wójt gminy Haczów Stanisław Jakiel, wójt gminy Jasienica Rosielna Urszula Brzuszek.